To sobie cały czas się zastanawiam, czy klima, czy grzejniki elektryczne. Koszty przemawiają za grzejnikami elektrycznymi, wydajność za klimatyzacją. Decyzję podejmę w ciągu najbliższych 2 tygodni, o czym na pewno Was poinformuję. No i tyle. A teraz Dreamuś wsiadł już do samochodu i 3,5 godzinki drogi do domu przede mną, a więc do zobaczyska. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zadowoleni z obsługi PGE, bo ja jestem bardzo. Tutaj pani Małgosia mnie obsługiwała w Końskich i jest super ta obsługa w PGE. Polecam. Na filmie? Nie. Nie chcesz być na filmie? Tak samo jak na YouTubie. Na ropę, a jeżeli się dużo jeździ. Cześć pompomaniacy. Jestem w Końskich. Właśnie stałem się posiadaczem kolejnego licznika w swoim życiu. Od firmy PGE. No i teraz przyjechałem, wiecie, pełny taki sceptyzmu, no bo mam liczniki w Tauronie, no bo mieszkam w górach, tak? No ale mam też do czynienia z licznikiem z Enei, z Małopolski, znaczy z Małopolski, z Wielkopolski i tam jestem z tej obsługi bardzo niezadowolony. Tutaj mi się udało przyjechać. No, ani kolejki, słuchajcie. Udało mi się załatwić taryfę, licznik dwutaryfowy. To jest normalnie na adresie takim, wiecie, mieszkalnym, tak? Super obsługa, więc no nie ukrywam, że może to dla kogoś zabrzmi jak reklama, ale myślę, że czasem jak mówimy o tych negatywach, to trzeba też mówić o pozytywach, tak? A więc obsługa w biurze PGE w Końskich bardzo dobra. Ja wystawiam im piąteczkę. Załatwione wszystko w jeden dzień. Nie musiałem kombinować jakichś, nie wiem, alpejskich kombinacji jak z Eneą, której nigdy nie polecam, bo wiecznie z tym jest problem, tak? A więc umowa w PGE i kolejny dreamusiowy licznik. Oczywiście ogrzewanie domu będzie energią elektryczną, a to Wam postaram się pokazać w najbliższych odcinkach. No i teraz tak, wspominałem, że zdecydowałem się na licznik dwutaryfowy, czyli G12 taryfa. No i koszt energii elektrycznej brutto to jest 0,77 grosza, a w taryfie nocnej to jest 0,37 grosza, czyli wcale nie jest jakoś super drogo. Na dodatek podpisałem umowę na 3 lata, czyli dostałem procent zniżki jeszcze od tego, tak? No procent to nie jest jakoś super dużo, no ale powiedzmy, że grosza jeszcze obniżyliśmy, tak? Na tym. Czyli będę miał fajne porównanie, będę to mógł porównać z G13 w Tauronie. Zobaczymy, jak te G12 w PGE się sprawdzi tutaj. Jakie to jest województwo? Końskie to jest, no dobra, no jakieś tam, no, końskie. Kiedyś to było końskie po prostu. Znaczy nie, adres jest na, to już jest województwo, w Końskich jestem, bo tutaj jest oddział, ale licznik będzie założony już w województwie mazowieckim, czyli warszawskim, czyli jak Waldi z kanału Pompy ciepła i PV. No dobra, no to będziemy porównywać. Mam do porównania Enea, tak, z Wielkopolski, tam na mieszkaniu mam licznik. Tutaj będzie licznik z PGE w G12 na domu drewnianym, takim niedużym 70-metrowym. No i u mnie 160 metrów z Taurona, tak, G13 taryfa. Będziemy to porównywali, zobaczymy, jakie są koszty. Oczywiście każdy z tych mieszkanie ma inną powierzchnię, jak to mieszkanie w ogóle nie zużywa tyle energii. Tutaj będzie dom nieocieplony jest, stary dom, ale tak mówię, będzie ogrzewany energią elektryczną i no mój dom, powiedzmy średnio ocieplony, no ale duży 160 metrów. Więc będziemy widzieli, jakie są zużycia energii, porównamy to sobie. Cały czas się zastanawiam, czy klimat, czy grzejniki elektryczne. Koszty przemawiają za grzejnikami elektrycznymi, wydajność za klimatyzacją. Decyzję podejmę w ciągu najbliższych 2 tygodni, o czym na pewno Was poinformuję. No i tyle. Teraz Rimuś wsiadł już do samochodu i 3,5 godzinki drogi do domu przede mną, a więc do zobaczyska. Dajcie znać w komentarzach, czy jesteście zadowoleni z obsługi PGE, bo ja jestem bardzo. Tutaj pani Małgosia mnie obsługiwała w Końskich i jest super ta obsługa w PGE. Polecam. Dzięki bardzo. No i co? Obsługa w Końskich rewelacyjna, ja polecam. Trzymajcie się, cześć, hej. Na filmie? Nie. Dzisiaj chcesz na filmie? Tak samo jak na YouTubie. Magazynem na ropę, a jeżeli się dużo jeździ...
Stacji w Końskich kosztuje 8,33 normalna, a premium 8,44. Ja myślałem, że w górach jest drogo.
8,44, 8,33 za normalną. Dobrze, że mam cały bak i wracam na tej tańszej do domu. Rewelacja. Jeżeli dotarłeś tutaj do końca tego filmu, jest już po napisach, to kliknij łapkę w górę i zostaw po sobie komentarz.